Witajcie na kanale Dzieje Nevendaar. Ja jestem Skowron Piąty i dzisiaj ze mną dla odmiany jest pan Pyrek.
Dzień dobry, witam.
Tak jest, dla odmiany, tak oryginalnie. <laughs> I na początek mamy do omówienia mniejszego enta. W tym odcinku będą jednostki przywołane oraz specjalne awanse, tak jak w tytule pewnie jest napisane. I co możemy o mniejszym encie powiedzieć? W zasadzie jest, można powiedzieć, praktycznie taki sam, jeżeli chodzi o statystyki. Nie ma żadnej umiejętności, tylko tam kosmetyczne, kosmetyczna zmiana źródła obrażeń z oręża na fizyczne. No i jest odporny na wyssanie i wyssanie nadmiar.
No ta ko-, ta odporność jest bardzo kosmetyczna.
Czyli no, ta odporność akurat jest bardzo dużą zmianą, w zasadzie kosmetyczna jest tylko zmiana źródła jego obrażeń. Ale odporności, no to tutaj dużo, to zmienia bardzo dużo, bo to pierwotnie miało być na zasadzie, że takie wampiry, że nie powinny być w stanie żadnego życia wyssać z, z entów, dlatego te odporności mają, ale to też sprawia, że wszelkie jednostki, które biją nawet jakimś orężem, wręcz biją jakimś mieczem i mają wyssanie, to takie jednostki również nie są w stanie tego enta w ogóle zranić w tym momencie. Czyli taki kościej na przykład nic mu nie zrobi, Dregazul chyba też nic mu nie zrobi. No i takie tego typu jednostki, nie? Także
No i pan, ciemno, pan ciemności na przykład też nic nie zrobi, ten ostatni tier.
tak, na przykład.
No to też niby taka mała zmiana, ale to wszystkich entów się teraz dotyczy, tak?
No. Tak jest.
Każdy właśnie tę odporność dostaje.
Wszystkie drzewa, tak jest, wszystkie drzewa takie coś mają.
To, to bardzo, bardzo, bardzo pomaga.
No.
Bardzo, bardzo denerwuje Nosferatów i wampirów.
Tak jest. Jak się chce iść po armię pod wyssanie, to trzeba mieć na uwadze, że mogą być jakieś enty, czy jakieś inne istoty typu żywa zbroja, która ma odporności na takie wyssania.
Także no jest, jest problematyka.
No i to trzeba uważać, nie?
Tak, bo to już nie jest na zwy-, na, zwykle na, na źródło, przed czym można sobie jakoś tam poradzić, jedząc jakiegoś cukierka, czyli tam biorąc, e, kryształy, które zmieniają ci źródło, to wtedy jakoś można sobie to wszystko odkręcić, a tutaj już typowo na typ ataku jest odporność, także nic się już nie zrobi.
Tak jest. Dokładnie.
I co jeszcze do, co do Enta mniejszego, jest, nie wiem jak to twórcy robi-, zrobili, to chyba było po pijaku robione, bo oryginalnie on kosztował aż, aż dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czy coś koło tego.
Aha, <laughs> no ciekawe.
Jak się go chciało kupić, jak się go chciało kupić u Nemika. A mniejszy Ent był chyba jedynym, e, przywołańcem, którego można było jako jednostkę w oryginale sobie, e, dodać na mapie.
Mhm, okej. No dobra, no to ja tu nic więcej do dodania u tego kolegi małego.
I jeszcze dodamy do tego, że mniejszy Ent, jeżeli już byśmy mieli go jako jednostkę, tutaj mamy punkty doświadczenia max, a on potrzebuje siedemdziesięciu pięciu punktów doświadczenia, A jeśli chodzi o przeliczniki, dostaje do dziesiątego poziomu dziesięć hapców i trzy punkty obrażeń, później pięć, e, punktów życia i jeden punkt obrażeń.
Mhm. No dobra, no w zasadzie to się też może ta informacja przydać, bo przypominam, że grając Rózgowiczem elfów, taki poziom, jaki ma nasz Rózgowicz, to, tak, to taki poziom enta przywoła. Także wyżej poziomowe takie mniejsze enty będzie wzywał, wyżej poziomowe też enty zwykłe. I propos zwykłego enta, przechodzimy do właśnie zwykłego enta. I co tutaj jest, panie Pyrku?
Co, tu też jest bardzo kosmetycznie, nie? Można powiedzieć.
No nie, tutaj
Ale jest, ale jest więcej, jest więcej, bo jest ta, jest ta kosmetycz-, jest ta kosmetyczna zmiana odporności, jest kosmetyczna zmiana źródła ataku, są zmniejszone obrażenia, ale, ale kosztem tego, że jednak, y, dwie sąsiednie jednostki się naparza, jakaś tam kosmetyczna zdolność.
natura to już nie jest kosmetyczna. Natura.
No, troszkę się już u niego zmienia, troszkę się zmienia, jest już widać tutaj, dużo się dzieje.
Co, coś się dzieje. <laughs> Coś tu się dzieje.
Tylko czy te, zasięg na te dwa cele, to podobnie jak u żywej zbroi, no, no niekoniecznie to jest takie do końca dobre. W zasadzie to takiej, że najczęściej takie jednostki przywołujemy jednak, żeby jakiegoś tam osłabić Rózgowicza, czy nawet go pokonać, czy jakiegoś tam pojedynczego smoka, więc punktowe obrażenia w oryginale były jednak większe. No a tutaj są zmniejszone. No. Ale nieczęsto się zdarza w takich, przy takich potrzebach, aby dwa cele od razu atakować. No wiadomo, to może też wyjść na plus, ale są sytuacje, gdzie jednak przydałoby się, żeby było oryginalnie jeden cel, który się uderzy mocniej.
Mhm.
No ale jest jak jest.
Tak jest. Mhm.
Jeśli chodzi o zdolność tchnienie ziemi, która się odpala bardzo szybko, bo to poniżej dziewięćdziesięciu procent punktów życia, regeneracja jego wzrasta o piętnaście procent. Cóż tutaj powiedzieć o nim więcej? No jest taki bardzo podobnym tak do żywej zbroi, jeśli chodzi o statystyki. Drugotierowy przywołaniec. No jego źródło na pewno jest spoko, no bo już możemy poranić wilkołaki czy upiory, tak? W, w oryginale nie mogliśmy tego zrobić, to już jest taka możliwość.
Mhm. No zgadza się, natomiast ja bym się tu jeszcze zastanowił nad jego źródłem ataku, ponieważ on jednak przy animacji ataku wykonuje taki zamach swoją jakby taką większą, nie wiem, gałęzią powiedzmy. Wygląda to prawie tak, jakby <laughs> trzymał mniejszego enta, jakby takim mniejszym entem uderzał.
W zasadzie ja bym tu widział ziemię. Ziemię i w oryginale, i na modzie, żeby to ziemia była.
Ja nie wiem, bo, bo ten mniejszy ent wykonuje cios jakby swoją, swoją głową, może tak powiem, swoimi liśćmi, swoimi gałęziami, jakby sobą.
Na przykład. Na przykład.
I, jest, i są to obrażenia fizyczne. No i u Enta też właśnie mi tak bardziej by, by pasowało, żeby jednak nadal jeszcze były fizyki u tego Enta, tak szczerze. Dopiero większy Ent ma taką fajną animację ataku, że spod ziemi jest jakiś taki efekt i tam mogłaby być właśnie albo ziemia, albo natura.
Ale u tego zwykłego enta to nie wiem właśnie, czy już powinna być natura lub ziemia, tak jak ty tam sugerujesz. Bo jednak ten cios jego się wydaje zbyt zwyczajny, żeby... Ale no mo-, może to tam takie tam delegacje, nie, nieważne. W każdym razie, no w zasadzie wszystko, co powiedziałeś, yy, chyba, <laughs> chyba nic więcej do, do powiedzenia nie mam, za wyjątkiem tego może, że umiejętność może się wydawać bezużyteczna, jako że jest to przywołaniec, ale jako że na modzie można jednak te jednostki również do mapy normalnie dodać, można też takie enty sobie normalnie u najemnika kupić, więc no, na upartego może się okazać, że ta umiejętność nie jest bezużyteczna, na jakichś tam mapach mogą te istoty gdzieś stać, możemy zranić jakimś zaklęciem, na przykład zaatakować dopiero kolejnego dnia, a tu się okaże, że się ten ent dużo mocniej zregeneruje, no, na przykład. Nie?
To dobrze, na papierze nawet nieźle się prezentują jego przeliczniki, bo tak, on potrzebuje do awansu tylko trzysta sześćdziesiąt pięć punktów doświadczenia, to nie jest wcale tak dużo, a dostaje aż osiemnaście punktów życia z awansem i siedem punktów obrażeń.
Mhm.
Więc to jest spoko nawet.
Mhm.
Później po dziesiątym poziomie dziewięć punktów życia i trzy punkty obrażeń zyskuje.
Mhm. No to się ładnie prezentuje. No, obrażeń miało sześćdziesiąt pięć, więc taka siódemka to była normalna. Teraz ma pięćdziesiąt pięć w dwa cele, ale jednak przyrostu tam nie ruszaliśmy. Jak było siedem, tak jest, więc na tym etapie takie plus siedem na dwa cele to wygląda naprawdę zacnie, więc no, może nawet taki ent nie byłby taki głupi. Inicjatywa też fajna. No w każdym razie, przechodząc dalej. Większy ent. No, większego enta tutaj bardzo, bardzo lubię na tych naszych zmianach. Znowu odporności na wyssanie, wyssanie nadmiar, obrażenia znerfione z osiemdziesięciu pięciu na sześćdziesiąt pięć, źródło bardzo fajnie zmienione z orężu na naturę, inicjatywa jak była, tak jest, sześćdziesiąt, super sprawa. No i tutaj nie bije jednej jednostki za osiemdziesiąt pięć, tylko całą przednią linię za sześćdziesiąt pięć i to jest naprawdę bardzo fajne. Czegoś mi takiego brakowało. No bo w zasadzie wszystkie przyzwańce za wyjątkiem Zieleńca biły tylko jedną jednostkę. Co prawda większy ent ze wszystkich przywołańców w grze takich powiedzmy nie za wysoko poziomowych, bo nie będę tam liczył jakiegoś kamiennego przodka czy Thanatosa, no to on niby największe obrażenia generował w jeden cel, nie? Ale to i tak było jakieś takie niewystarczające dla mnie. Mimo wszystko Koszmar fajniejszy, Walkiria fajniejsza. No i teraz te, ten większy ent tak naprawdę porównując się do Koszmaru i Walkirii, on ma największe obrażenia z nich wszystkich. Co prawda reszta bije w szóstkę, a ten tylko w przednią linię, ale jednak najwięcej. I jeżeli mu H P spadnie poniżej trzydziestu procent, czyli poniżej siedemdziesięciu pięciu punktów w tym przypadku, dostanie jeszcze dziesięć procent obrażeń i jego zasięg się zmieni na dowolną linię. Czyli będziemy mogli albo w przednią trójkę, albo w tylną trójkę uderzyć. Także to też trzeba mieć na uwadze, jak wróg będzie przywoływać coś takiego na was, no to, to musicie mieć to na uwadze, żeby wam tylnej linii nie, nie, nie zdziesiątkował na przykład. Także bardzo fajnie się prezentuje. Moim zdaniem jest spoko.
No to jest ba- bardzo dobra jednostka. Już to, że ma te trzy cele, to jest bardzo fajnym urozmaiceniem. To już co, to co prawda nie jest tak jak właśnie mówiłeś, taka Walkiria czy Koszmar, ale potrafi już zranić od razu cały, całą linię.
Mhm.
Już w innych celach można sobie takiego kogoś przyzwać. Jednak no, on jest jednak trochę droższy, wymaga jeszcze nie tylko many gaju, tylko many życia jeszcze, którą i tak częściej wykorzystuje się do opracowywania i rzucania innych czarów, więc rzadziej pewnie stosuje się takiego enta, żeby kogoś osłabić, przynajmniej no, ja tak z własnego doświadczenia mówię, bardziej tego drugopoziomowego enta się przyzywa, żeby jakieś obrażenia zadać. A tutaj właśnie przez to, że ma trzy cele, może się przydać też w jakiś, do osłabienia jakichś armii właśnie, które mają coś z przodu, na przykład jakieś no, silne jednostki, tak, które chciałoby się osłabić, to tutaj się bardzo nada do tego.
Mhm. No dokładnie, dokładnie. No się mówię, no właśnie tak bardziej upodobniony powiedzmy chociażby częściowo do Walkirii i, i Koszmaru, tylko że Koszmar tam bije pięćdziesiąt, chyba Walkiria chyba pięćdziesiąt pięć, no i ten tutaj kolega sześćdziesiąt pięć mimo wszystko najwięcej.
No i we wszystkich.
H P-ki też ma większe od Koszmaru, takie same jak Walkiria bodajże. Inicjatywa też taka sama jak pozostała dwójka, no i ta umiejętność mega fajna, że może bić dowolną linię wtedy, nie?
Szczerze mówiąc, właśnie patrząc przez tą inicjatywę, przez to, jakie teraz dostał zasięg, dodam do tego, że on do awansu potrzebuje tylko tysiąc trzysta sześćdziesiąt punktów doświadczenia. To nie jest wcale dużo. A dostaje aż dwadzieścia pięć H P-ków z awansem i dziewięć punktów obrażeń.
Mhm. Aha, no dziewięć, bo było osiemdziesiąt pięć, no się zgadza, no teraz do sześćdziesięciu, no do sześćdziesiątki piątki, także również dodatkowa zachęta, jakbyście gdzieś mieli okazję takiego większego enta sobie zakupić u najemniora na jakiejś mapie, no to może warto z takim większym entem sobie faktycznie pograć.
To jest, to jest, to jest naprawdę sporo.
Tak to się prezentuje. No i dobra.
Może naprawdę takiego władcę przestworzy, to myślę, że jest, jest godnym konkurentem dla niego, jeżeli byśmy chcieli mieć dwupolówkę w swojej armii elfickiej.
Mhm.
Po dziesiątym poziomie dostaje trzynaście punktów życia i cztery punkty obrażeń.
Mhm. Okej.
Tak się to u niego prezentuje.
No dobra, no to przechodząc już do mm, Zieleńca, ostatni przyzwaniec. No i co my tu mamy? Odporność na ziemię jak była, tak jest. Zmiana źródła ataku z ziemi na naturę. Odporność oczywiście na wyssania znowu i wyssanie nadmiar. Obrażenia te same, szanse trafienia te same, inicjatywa ta sama, siedemdziesiąt, w ogóle bardzo ładna. No jest to piątotierowy, piątotierowe zaklęcie, nie? Czwarty przyzwaniec, ostatni, najlepszy, taki powiedzmy można porównać do Mściciela, do, do Thanatosa, do Kamiennego Przodka. Znowu też regeneracja i tutaj poniżej pięćdziesiąt procent punktu życia, dwadzieścia do pancerza dostaje. W zasadzie nic poza tym. Zieleniec Jedyne, czego mu brakowało w moim odczuciu jako przyzwańcowi, to właśnie troszeczkę jakiejś takiej tankowości, no bo obrażenia, inicjatywa i zasięg ataku super. Tego jakoś nie czułem nigdy potrzeby, żeby tutaj u niego coś zmieniać, ale właśnie trochę tankowości. Także no poniżej pięćdziesiąt procent dwadzieścia pancerza może sprawić akurat, że jakiś jeden cios więcej przeżyje, może jeden więcej cios wykona. Poza tym na pewno źródło bardziej unikalne, powiedzmy, na, uzyskać jakąś ochronę czy odporność na naturę jest dużo, dużo trudniej niż na ziemię. No i tyle w zasadzie. Nic tutaj szczególnego się nie zadziało z tym zieleńcem.
Bo on był już po prostu w oryginale bardzo dobry. On był bardzo dobrze zrobiony. Fajne obrażenia, większe niż Mściciel, bo do niego by sobie równał. Bo to też tier piąty, też uderzający we wszystkich. Uderza właśnie więcej.
Mhm.
Inne źródło, wiadomo, to odporność na ziemię. No i jeśli chodzi u niego, tak on gdyby był w armii, trzy tysiące sto piętnaście punktów doświadczenia do awansu. Z każdym kolejnym awansem trzydzieści H P dostaje, dziewięć punktów obrażeń, później po dziesiątym piętnaście hapców i cztery punkty obrażeń.
A to sporo.
To jest właśnie, właśnie też kolejny end, którego można byłoby sobie rozważać jako kogoś, kogo weźmiemy sobie do armii, na przykład gdyby był dostępny u najemnika. No teraz wiadomo, mamy, jeśli chodzi o magów, no to większe możliwości, też specjalne awanse, czy, czy piąte tiery magów, także to już się nie kończy tak szybko jak w oryginale, bo gdyby tak było na trzecich tierach, to Zieleniec jako mag byłby naprawdę taką wartą rozważenia opcją.
Mhm, tak, jakby się nadal kończyło tylko na Archoncie, czy na tym Teurgu, no to wtedy spoko, jak najbardziej, inicjatywa świetna w ogóle, właśnie.
Ale inicjatywa, tak, właśnie ta inicjatywa jest świetna, więc przez wzgląd na nią nadal myślę, że może być naprawdę fajną opcją, jeśli tylko jest, byłaby dostępność na mapie kogoś takiego.
Mhm. Znaczy wymagane expy u zieleńca troszeczkę by mnie zniechęcały, jeżeli tam jest ponad trzy tysiące, ale jednak bijesz wszystkich sześciu i nie, nie musi tam musi żadna umiejętność odpalać, żeby mogła sięga, żeby mógł sięgnąć inne jednostki, tak jak u większego enta.
Mhm. Tak, no to trochę dużo jest.
No obrażenia jakieś gigantyczne w zasadzie nie są, ale no biorąc, tej, biorąc pod uwagę tę inicjatywę, to jest naprawdę sztos, no to jest fajne. To jest dobre. Także nawet jakbym miał levelować się wolno, no to i tak myślę, że by się nadawało do grania. Dobra, także przechodzimy, panie i panowie, w tym odcinku do kolejnej części jakby tego, co tutaj będziemy omawiać. Także żywiołaczki omówione, teraz będą specjalne awanse. Na początek mistrz pojedynków. Mistrz pojedynków to jest jednostka, którą możemy uzyskać od tego strzelca, który bije powietrzem, który się chyba nazywał wartownik, o ile dobrze...
Strażnik, strażnik.
Strażnik. A wartownik to był ten lodowy.
Tak.
Dobra, strażnik, tak jest. Strażnik ewoluuje w wartownika między innymi. W każdym razie, o, ze strażnika właśnie tego, ten, ten drugi tier, co tam czterdzieści z powietrza bije, tam sześćdziesiąt pięć inicjatywy, ma osiemdziesiąt pięć H P chyba, czy osiemdziesiąt, <laughs> wiadomo o co chodzi. No na modzie to tam troszeczkę inne ma chyba, bo tam do sto pięć pancerza, nie pamiętam. W każdym razie, mistrz pojedynków. Bardzo fajna jednostka, też spoko ma jakby efekt ataku, co prawda jest to od chyba Świętego Mściciela przekolorowane, ale bardzo fajnie u niego to się prezentuje. Świetnie to wygląda. I co on potrafi? No, nie ma za dużo zdrowia, nie ma za dużo pancerza, żadnych odporności, ochrona na naturę. Nie? Także defensywnie się prezentuje kiepsko, ale przez to, że on ma aż dwa ataki, to to sprawia, że jego defensywa, można by rzec, rośnie dwukrotnie, jeżeli dobrze zagramy. Inicjatywa świetna, sześćdziesiąt punktów. Aż jeżeli zagramy mistrzem wojowników, no to dostaje plus pięć do inicjatywy i jeszcze dostaje krytyki. Jeżeli nie będziemy grali mistrzem, tym mistrzem wojowników, no to wtedy tych krytyków tutaj nie ma w ogóle. I później jak będzie poziomował, dostaje jeszcze dziesięć pancerza i ochronę na roztrzaskanie. Także fajnie, fajnie. I na dziesiątym poziomie jeszcze plus pięć do inicjatywy i dziesięć do obrażeń. Punktowo plus dziesięć ma dwa ataki, czyli to można powiedzieć razy dwa dostanie tak naprawdę. No i duże szanse trafienia, moc natury, też jakieś tam dodatkowe obrażenia właśnie za, za dwadzieścia. Czyli możemy nim tak naprawdę skończyć z inicjatywą siedemdziesiąt, jeżeli gramy mistrzem wojowników. Możemy nim, przypominam, uderzyć raz na autowalce, czyli dać botowi coś zaatakować, później możemy tę autowalkę szybko wyłączyć, zanim wykona drugi atak i wtedy my mamy kontrolę, możemy dać w tym momencie albo waita, albo defa, albo sobie uderzyć coś innego. Także tak to się prezentuje. Bardzo fajna jednostka. Mega przyjemna.
No troszeczkę mi przypomina, oczywiście to wszelkie proporcje biorąc pod uwagę, troszkę Heterę. Przez dwa ataki, przez to, że jest właśnie mało żywotny i szybko awansuje. To u Hetery jest praktycznie podobna sytuacja, ale ona właśnie na początku trzeba trochę wytrzymać, troszeczkę jednak mieć cierpliwości do tego, że jest krucha, bo jednak z szybkimi awansami w końcu ta żywotność zwiększy się na tyle, że będzie duży komfort grania taką jednostką.
Mhm.
Wiadomo, tutaj, no tam ona jeszcze zmniejsza obrażenia, tutaj nie mamy tego, ale mamy za to dodatkowe obrażenia. Myślę, że, że u niego jest też podobnie. Potrzeba trochę cierpliwości na początku, ale później jednak no, odda tym, że ma te dwa ataki i szybko awansuje i też szybko jego siła wzrasta.
No.
Zresztą to jest też chyba jedyna jednostka wojownik, wojownika w, u elfów, która ma dwa ataki, bo nikt inny nie ma.
No. No i inicjatywę ma świetną też.
Inicjatywa też właśnie świetna, w przeciwieństwie do tego, co mają centaury.
Tak, tam Hetera dla porównania inicjatywy chyba pięćdziesiąt pięć miała.
Tak, mm, tak, miała mniej pięćdziesiąt pięć.
Także no mistrz pojedynków, nawet jakbyście nie grali mistrzem wojowników, nawet jakbyście nie mieli na nim tych krytyków yy, i te plus pięć do inicjatywy, to nawet jak będzie miał to sześćdziesiąt równo, to i tak jest spoko. Dobijecie ten dziesiąty, macie sześćdziesiąt pięć, to jest spoko.
No i w zasadzie, no, no ta hetera tam wiadomo, to jest zmniejszenie obrażeń o pięćdziesiąt procent ma aż, plus jeszcze jak da defa, to może ona zwiększyć sobie przeżywalność czterokrotnie, <laughs> w zależności od sytuacji tak naprawdę. Ale my mamy u elfów jeszcze heala na plecach jakiegoś tam, wiadomo, także tutaj też wygląda to naprawdę bardzo dobrze. No i ta ofensywa u niego.
No bardzo, bardzo szybko go zresztą możemy uzyskać, tak, bo co, co to jest tylko zwiado-, zwiadowcy strażnika, no to bardzo szybko.
Tak, no, no tam zwiadowca, strażnik i bardzo szybko, tylko no wiadomo, trochę drogo, bo tam trzeba najpierw za tysiąc pięćset ten budynek postawić, później jeszcze kolejne, e, kolejne złoto i manę wydać, żeby postawić budynek do niego.
To jest. Tak, no to fakt.
Także to jest trochę, to trochę droga inwestycja, także, ale no wiadomo, jak się gra takie mapy, że od pierwszego poziomu załóżmy, no to no dopiero na szóstym poziomie załóżmy byśmy wzięli sobie drugi poziom dowodzenia i wtedy powinniśmy myśleć o takim specjalnym awansie dopiero, kiedy już mamy wszystko inne ustawione, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. No i przechodząc już do kolejnej jednostki, tu będzie księżniczka burz. I teraz tak, no panie Pyrku, może powiedz, co tam o niej wiesz.
To co widać, sto trzydzieści hapców, dwa tysiące pięćset potrzebuje do awansu. Więc już troszeczkę tak prześciga tym, co potrzebuje do awansu takiego białego czarodzieja i na cztero, czwartotierówki, nawet i wampira, no ale to dobrze, bo to jest jednak z tym porażeniem, które jest paraliżem, a to jest tutaj potęga. Do tego jeszcze ochrona na wodę, na powietrze i na wyładowania, więc na trzy żywioły aż.
Mhm.
trzydzieści pięć procent szans na porażenie, ale wiadomo, to są tylko suche liczby, bo tak naprawdę liczy się, jakiego typu jednostki są to szanse trafienia. Tutaj dane było od magów, czyli teoretycznie powinno to wchodzić najrzadziej, a w praktyce, w praktyce, jak z tego co pamiętam, co grałem jedną mapę, no to, to porażenie nie wchodziło tak jakoś przesadnie, może często, ale odczuwałem jednak duże profity z tego tytułu, że miałem taką właśnie jednostkę w armii. Ze zdolności mamy eskalację, czyli profity, gdy gramy mistrzem magów, zwiększamy obrażenia o piętnaście procent, jeszcze do tego szansę trafienia na drugi atak, czyli na nasze porażenie.
Mhm.
Inicjatywa też fajna, bo czterdzieści pięć, tak jak no, u magów praktycznie u elfickich. Dodatkowo jeszcze na piątym poziomie, czyli bardzo szybko już losowo zmienia źródło ataku. To jest ciekawa rzecz. I naturalne światło na szóstym poziomie otrzymujemy jeszcze na, dodatkowo ochronę na naturę i na światło, więc aż pięć żywiołów. Ochronę na pięć żywiołów, taki troszeczkę mroczny władca z niej jest.
Mhm. <laughs>
Z ochronami.
No tak.
Jeśli chodzi, jeśli chodzi o przeliczniki, bo jeszcze o tym zapomniałem, właśnie przy mistrzu pojedynków, on dostał tam piętnaście punktów życia z poziomem, pięć obrażeń i jeszcze zwiększał mu się pancerz do dziesiątego poziomu, więc tam on mógł uzyskać siedemnaście.
Mhm. Mhm. Aha, no, no, no.
Później po dziesiątym poziomie dziesięć punktów życia, trzy punkty obrażeń, natomiast księżniczka też zyskuje piętnaście punktów życia, sześć punktów obrażeń, a po dziesiątym poziomie pięć punktów życia i trzy punkty obrażeń.
Mhm.
No dobra. I księżniczka Burz, jakby kogoś to interesowało, ona ewoluuje, uwaga, z opiekunki Gaju, jeżeli tak się ona nazywała, z tego co kojarzę. Ja zawsze inaczej, inaczej ją nazywałem. <laughs> Kto, kto ogląda moje odcinki, to pewnie wie jak. Ale to jest właśnie ta, ta lecząca, która w oryginale tylko raz leczyła za pięćdziesiąt i przyznawała ochronę na wszystkie żywioły. osiemdziesiąt pięć H P chyba tylko miała. No na modzie ona tam ma chyba dziewięćdziesiąt pięć hapsów już. I leczy dwa razy za, za pięćdziesiąt nadal.
Tak, dziewięćdziesiąt pięć to miała. No i odwrotnie, najpierw przyznaje ochronę, później uzdrawia. To jest o tyle <laughs> ważne, że jak zostawiamy walkę botowi, to on potrafi odwalić opiekunkom Gaju naprawdę niezłe rzeczy.
A, no, no to tam faktycznie.
Lepiej nie zostawiać, nie zostawiać botowi do, do rozstrzygania walki.
Tak, tak, bot może tam odwalić niezłą manianę. No w każdym razie od healerki, czyli z, z T trójki wchodzimy na księżniczkę burz, która jest takim powiedzmy T cztery i pół. Ona robi za, za takie T cztery i pół. Czyli ona w zasadzie podchodzi pod Magusa Wszechpapy. No, Magus Wszechpapy można by powiedzieć trochę lepszy, no trochę ma tam chyba więcej zdrowia, ma siedemdziesiąt obrażeń, ma czterdzieści procent szans na to, że sparaliżuje. No i gitara, no i, no i fajnie.
No, bo on jest jednak tierem piątym, tak?
Tak, no powinien, powinna ona właśnie być troszeczkę słabsza od Magusa Wszechpapy, no i tak jest.
Więc to się zgadza.
Także, no, no jeżeli zagramy tym mistrzem magów, no to ona daje radę, wtedy to porażenie też czterdzieści procent, obrażenia też już tu będzie, będą zboostowane, będzie plus dziewięć, także tak podchodzi już pod, ale no trzeba jednak zagrać tym, co trzeba i H P-ków nadal ona ma mniej, ale inicjatywy ma więcej też, nie? To też warte uwagi. Umiejętności nie ma żadnych takich mocnych, nie? No trzeba koniecznie zagrać tym mistrzem magów, żeby z umiejętności coś faktycznie wyciągnąć, no bo to, że zmienia losowo te źródła ataku, to nie było jakoś wybitne. No ona tam miała powietrze, wyładowania, naturę chyba też, albo światło mogła nawet wylosować, nie pamiętam dokładnie, ale no miała tam jakieś inne właśnie te źródła. No i na szóstym poziomie po prostu ochrony, no i to tam na, na naturę może się akurat przydać światło, to tam mało tego światła jest, jakieś tam anioły mogą dodatkowe obrażenia od światła zadawać co najwyżej.
No, ale przeważnie jakieś paraliże teraz nowe, które dodawaliśmy, to mają często źródło światło, plus jeszcze talizman, który też paraliżuje od światła, więc to może jakiś tam plus być, tak?
Także no, no może się tam przydać gdzieś, nie?
W pewnych, pewnych przypadkach.
No dokładnie. No jakby była jakaś mapa specjalna, walczycie na Imperium, walczycie z magusami Wszechojca, no, które tam właśnie, którzy światłem właśnie paraliżują chyba z tego co kojarzę, no to mogłoby się to wtedy przydać, żeby to jakoś skontrować w razie czego. Dobra, po księżniczce burz, panie i panowie, erudyta. No, erudyta, <clears throat> mocny, fajny. Pamiętam, jak go pierwszy raz stworzyliśmy, on bił nie całą przednią lub tylną linię, tylko on bił dwa cele obok siebie, tam z przodu lub z tyłu. Czyli miał taki sam zasięg jak ten strzelec Legionów Potępionych, ten, ten taki, Przeklęty, jako, ja nie pamiętam, jak on tam się nazywał. Ale obłęd, nie, obłędny łowca to jest chyba ten już ostatni, nie?
Obłędny łowca chyba. A to jest ostatni.
To jest ten przed obłędnym łowcą.
A, przed nim.
No taki, taki, taki też ciemny strzelec, taki podobny do, do czarnego tego u, u Imperium, ale, ale, ale trochę inny. No w każdym razie miał taki zasięg, no ale uznaliśmy, że to było wtedy jednak troszeczkę za słabe, więc on teraz bije całą albo przednią, albo tylną linię. No i na ten moment się to prezentuje dosyć, dosyć mocno. On ewoluuje chyba z Archonta, z tego co kojarzę, czyli z T trzy na T cztery wchodzi, czyli on robi za T cztery i pół. Możemy nim zadać aż osiemdziesiąt obrażeń tak naprawdę, albo czterdzieści w przednią linię, czterdzieści w tylną, czyli czterdzieści we wszystkich wtedy wejdzie, co nie jest dużo. No albo jednak sobie wybieramy tę osiemdziesiątkę w jedną linię i, i wtedy to jest dużo, jeszcze pancerz niszczy naturą, naturą. Inicjatywa pięćdziesiąt bardzo wysoka, więc no robi takiego, za takiego powiedzmy pseudostrzelca. No i ma też odporność na ziemię, ochronę na naturę, zdrowia jakoś mega dużo nie ma, na szczęście pancerza nie ma. I tutaj musielibyśmy zagrać mistrzem gildii, żeby go wzmocnić, plus dziesięć do szans trafienia na oba ataki. Nie jest to jakieś, jakiś duży buff, więc jeżeli nie będziecie grali mistrzem gildii, to on nadal będzie spoko akurat.
Mm.
Na dziesiątym poziomie otrzymuje plus pięć do inicjatywy, czyli będzie miał pięćdziesiąt pięć, to jest akurat użyteczne. Poniżej pięćdziesiąt procent punktów życia otrzymuje pięćdziesiąt procent do obrażeń, ale zmiana zasięgu na jeden cel tylko wtedy. No to może być użyteczne, czyli no takie zamiast czterdzieści w trzy będzie sześćdziesiąt w jedną, czyli w sumie sto dwadzieścia. Może być użyteczne, gdy walczymy z jakąś pojedynczą, jedną silną istotą typu smok, no to wtedy wiadomo, spadną te hapeki, uderzymy mocniej. Możemy nawet waita dać na starcie, dać się trafić temu smokowi, umiejętność się odpali, będziemy bić mocniej, nie od razu na początku. Może możemy to wykorzystać na swoją korzyść. Bardzo spoko jest generalnie erudyta. Bardzo lubię nim grać, też właśnie przez wysoką inicjatywę i to, że, przez to, że może bić dwa razy. Też możemy dać botowi zaatakować raz na autowalce, później możemy dać nim defa jak chcemy. To też spoko, nie? Także ba- bardzo przyjemna jednostka na pewno.
No, na początku to on trochę jak Teurg działa, nie?
Polecam.
Jak zaatakujemy przód i tył, to zaatakujemy tak naprawdę wszystkich i, i roztrzaskamy pancerz, tak jak i on.
No tak, tak, tak to się prezentuje.
Troszkę w ten sposób, tylko z większą inicjatywą, no i inne źródło.
Mhm. No tak.
No to jak, tak jak właśnie mówiłeś, nie? Ta zdolność mistrza gildii w porównaniu z tym, co dostaje jednak mistrz pojedynków i księżniczka, no to wygląda tutaj blado dość. No ale cóż, jednak jeśli chodzi o przeliczniki, to on dostaje piętnaście punktów życia i pięć punktów obrażeń, po dziesiątym poziomie dziesięć punktów życia i trzy punkty obrażeń. Tak to u niego wygląda. No niby taki strzelec, to trochę, trochę to jak z tym zieleńcem, znaczy tym zieleńcem mówię, większym entem też na, na trzy cele, tylko że to wiadomo, to u niego było w linie.
Mhm.
No tak. No i to, no i co? Drodzy Państwo, to byłoby wszystko. Ja tu chyba nic więcej do dodania nie mam. Nie wiem, czy chciałbyś coś jeszcze powiedzieć, panie Pyrku.
No, chyba też już nie. Wszystko chyba się udało nam tutaj a, powiedzieć, różne scenariusze i tak dalej, przeanalizować.
Mhm.
Wiadomo, że pewnie jeszcze może coś w komentarzach wam przyjdzie do głowy, coś jeszcze zauważycie, czego my nie zauważyliśmy tutaj na pierwszy rzut oka, no ale o to przecież też chodzi, żeby tu jakiś ruch był i wasza reakcja, i wasza reakcja na to, co było zawarte w odcinku.
Mhm. Tak. No tak. No dobra, no to drodzy Państwo, co będzie w kolejnym odcinku, zobaczymy. Ja strzelam, że mo- możemy omawiać wsparcie elfów, bo tak się składa, że drzewko wsparcia jest całkowicie skończone, z tego co kojarzę. Więc możliwe, że będziemy omawiać tych healerków, te healerków, te healerki. E, dosyć, dosyć dobre tam zmiany też dostały. E, bardzo na plus. Ale tutaj to już będzie wszystko na ten odcinek. Także dziękuję bardzo za uwagę. Ja byłem Skowron Piąty i ze mną był pan Pyrek.
Dziękujemy za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się i na razie.
Na razie, cześć.